Witam serdecznie, z tej strony Piotr Szczygieł. Mamy dziś dzień dwudziestego pierwszego kwietnia, a ja chciałbym zaprosić Was na techniczne spojrzenie na rynki, czyli krótki, kilkuminutowy przegląd najciekawszych sytuacji rynkowych. W dniu wczorajszym wspominałem o ważnym oporze na parze walutowej euro-dolar. W tych okolicach cena wyraźnie zareagowała. Ja osobiście zawierałem pozycje krótkie, zamknąłem je na około pięćdziesięciopipsowym proficie. Cena zeszła jednak jeszcze niżej, w okolice osiemdziesięciu pipsów. Ja jednak postanowiłem rozegrać to intradayowo, no i w okolicach godzin wieczornych zamknąłem tego trade'a. Teraz oczekuję dalszego spadku i dotarcia w okolice, tak jak wspominałem wczoraj, punktu D, potencjalnej korekty prostej A B C D. Są to rejony poziomu jeden jedenaście czterdzieści siedem, gdzie wypada również strefa popytowa oraz zniesienie Fibonacciego pięćdziesiąt procent. W mojej opinii warto więc obecnie zejść na niższy interwał czasowy, załóżmy na H jeden i tutaj poczekać na ruch korekcyjny w okolice tego współczynnika sześćdziesiąt jeden kropka osiem procent, gdzie wypada również ten ostatni dołek, jak widzimy tutaj. I są to rejony poziomu jeden trzynaście pięćdziesiąt. Także w tych okolicach moim zdaniem warto szukać pozycji krótkich, jeśli cena by podeszła, w celu podłączenia się do dalszego ruchu spadkowego. Oczywiście dzisiaj poznamy również decyzję Europejskiego Banku Centralnego, a później przemawiał będzie Mario Draghi. W mojej opinii nic się nie zmieni, co może zaowocować wystrzałem euro do góry. Także warto uważać na te pozycje krótkie. Jedynie co może nas zaskoczyć, to to, że Mario Draghi po-, zmieni swoją ostatnią opinię, jeśli chodzi o dalsze kierunki polityki monetarnej i powie, że jednak dalsza obniżka czy też luzowanie jest możliwe i wtedy możemy być świadkami mocniejszego spadku. Dlaczego tak by miał zrobić? No w mojej opinii jedyną argumentacją jest to, że Mario, że Europejski Bank Centralny nie będzie chciał silniejszego euro i w związku z tym powie o takiej możliwości, wtedy bylibyśmy najprawdopodobniej świadkami zniżki. Jednak głównym scenariuszem po wypowiedzi e-, szefa Europejskiego Banku Centralnego jest zwyżka notowań euro-dolara. Jeśli chodzi o stopy procentowe, to tutaj one zostaną bez zmian na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent, także raczej nie powinniśmy mieć do czynienia z jakimiś mocniejszymi ruchami podczas przedstawienia odczytu stóp procentowych.
Kolejną parą walutową, na którą chciałem zwrócić uwagę, są notowania U S D J P Y. Tutaj bardzo ważny poziom, równość stu procent w korekcie prostej A B C D oraz zniesienie Fibonacciego trzydzieści osiem kropka dwa procent. W tych okolicach warto szukać ewentualnej pozycji krótkich. Y, Jeśli natomiast ten, to miejsce zostanie przebite, kolejne ważne opory wypadają w okolicach, o których już wspominałem kilkukrotnie. Kolejna para walutowa U S D C A D, wspominałem o niej wczoraj. Y, Mieliśmy również tutaj przebicie kolejnego nowego minimum, także przesunęliśmy te prostokąty, które wyznaczają równość z poprzednią oraz z największymi korektami w trendzie. Przesunęliśmy siatkę Fibonacciego i teraz kluczowe opory wypadają w okolicach poziomów jeden dwadzieścia osiem dwadzieścia pięć oraz jeden dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt pięć. W mojej opinii właśnie tutaj warto szukać okazji do podłączenia się do ewentualnego ruchu spadkowego. Na końcu jeszcze chciałbym wrócić również do przedstawionego wczoraj wykresu DAXa. Mówiłem o tym, że jesteśmy na zniesieniu Fibonacciego sześćdziesiąt jeden kropka osiem procent, jednak głównym celem dla ceny są rejony poziomu dziesięć tysięcy osiemset i rzeczywiście współczynnik Fibo sześćdziesiąt jeden osiem został przebity i teraz cena zmierza do kolejnego oporu, a, który jest najważniejszym oporem, o czym mówiłem wczoraj. Jest to równość z tą poprzednią korektą w trendzie, y, oraz miejsce, wy-, gdzie wypada potencjalna formacja harmoniczna Gartleya. Także w tych okolicach warto dopiero szukać pozycji krótkich. Jest to wykres dzienny, więc może to jeszcze zająć kilka dni i w mojej opinii to właśnie ten poziom jest kluczowym targetem dla ceny. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli Wy mielibyście jakieś ciekawe analizy, zapraszam oczywiście do publikowania ich na streamie. I teraz już kończę, także do zobaczenia. Na razie.